Panie i panowie, dziennikarzem roku 2009 został Tomasz Lis. TVP2.
Jesteśmy na gali podsumowującej coroczny konkurs miesięcznika Press na Dziennikarza Roku oraz na nagrody Grand Press w poszczególnych kategoriach. Puls Biznesu w tym roku był nominowany w jednej z tych kategorii, w newsach, za materiał o Camelgate, powszechnie cytowany zwłaszcza na portalach plotkowych. Nie wygraliśmy. Pierwsze miejsce zajęło słynne szwedzkie mięso, które z Demobilu trafia do Polski i jest tutaj sprzedawane i upowszechniane w żłobkach, w przedszkolach, w szpitalach i w ogóle na wolnym rynku. To była bardzo silnie obsadzona kategoria, bo między innymi nie wygrał news o aferze hazardowej. Prywatnie oceniam znacznie wyżej werdykty fachowego jury powołanego przez Press w tych poszczególnych kategoriach niż rzucony na zupełnie wolny rynek tytuł Dziennikarza Roku. W tym roku uczestniczyło w głosowaniu aż 59 redakcji. Zwyciężył Tomasz Lis. Żadna niespodzianka, otrzymał ten tytuł po raz trzeci. Można przyjąć, że w pierwszej kolejności decyduje tu kryterium popularności telewizyjnej. Tylko o punkcik przegrała z nim Ewa Ewart, znakomita dokumentalistka TVN24. I uważam, że wielkim ożywieniem dla tej nagrody byłoby, gdyby ta kolejność była odwrotna i gdyby to ona otrzymała ten samochód i wpisała się na listę laureatów. Tomasz Lis już zdobył tyle wiktorów, tyle razy ten tytuł, że to jest po prostu taki prawie automat. Natomiast należy docenić, że dosłownie bez chwili wahania przeznaczył samochód Citroena C5 od razu na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W styczniu 10 będzie wylicytowany ten samochód, na pewno przyniesie Jurkowi Owsiakowi sporą kwotę. Dlatego wznosimy toast i za ten gest Tomasza Lisa, i za zdobywców samochodu, i za pieniążki, które wpłyną na fundusz orkiestry.